Dzień dobry, kochani. Dotarliśmy na Cypr. Jak pewnie widzicie, piękna wyspa. Ach, miło tu spędzać czas, szczególnie kiedy u nas w kraju jest zima. A, a co zobaczymy na Cyprze? Jest to wyspa części greckich bogów. Jest to wyspa wspaniałej przyrody, skał, cudów natury. I to wszystko postaram się Wam pokazać. Opowiem Wam troszkę o czymś, co nazywa się mitologią grecką. A co to takiego mitologia? Za chwilę się dowiecie. Gotowi? No to ruszamy.
Naszą wyprawę rozpoczniemy od gór Trodos. Najwyższym szczytem, podobnie jak w Grecji, jest góra Olimp. W górach będziecie mogli wędrować szlakami, zobaczyć rzeki i wodospady. Jest to także miejsce, gdzie można podziwiać wspaniałe i bogate klasztory. Jedną z ich cech charakterystycznych są przepiękne, zdobione złotem mozaiki. Pamiętacie, kto jeszcze robił mozaiki? Zupełnie inne niż te tutaj, ale jednak. Jeśli nie, to zajrzyjcie do odcinka o Barcelonie. Jednym z niezwykłych miejsc jest zatopiony kościół Świętego Mikołaja. Znalazł się pod wodą, gdy budowano zalew. Na brzegu zobaczycie, jak wyglądał.
Zima na Cyprze nie przypomina tej w naszym kraju. Rosną tu pomarańcze, mandarynki, grejpfruty i cytryny. Wystarczy sięgnąć, aby zerwać z drzewa owoc. Patrzycie teraz na drzewo pistacjowe. Te owoce niedługo zamienią się w znane Wam pistacje. Polska zima to czas, gdy na Cyprze kwitną też drzewa migdałowe. Czy wiedzieliście, że Cypr to wyspa kotów? Sprowadzono je tutaj i hodowano, aby walczyć z wężami. Dzisiaj węży już nie ma. Za to są koty. Wszędzie. Wędrując po miastach, na pewno nieraz zobaczycie takie domki. Jeśli chcecie, możecie zostawić dla kotów pokarm. Skoro wiecie już, jak wygląda wyspa, chciałabym wrócić teraz do mitologii. Teraz mam dla Was fragment książki Grzegorza Kasdepke pod tytułem Mity greckie. Początki bywają trudne. Fajnie jest mieć dużą rodzinę, ale nawet w najlepszych rodzinach zdarzają się czasem niesnaski. A już w rodzinie greckich bogów spory wybuchały co i raz, szczególnie na początku istnienia świata. Zresztą nic dziwnego. Czasy były nerwowe, wszędzie panował bałagan. Nie ustalono jeszcze, kto jest kim i co jest czym. Wszystko należało dopiero uporządkować. No a wiadomo, że podczas robienia porządków zawsze znajdzie się jakiś powód do kłótni. Mało to razy, sprzątając swój pokój, kłóciliście się z rodzicami? To teraz pomyślcie, że musicie uporządkować cały świat. Zgroza.
Nim jednak bogowie zabrali się do porządków, świat należało stworzyć, bo na początku nie było nic. No, czy też raczej na początku nie było nic poza wielkim bałaganem. Z tego bałaganu, ni z gruchy, ni z pietruchy, wyłoniła się Gaja, Matka Ziemia. Musiała być porządnie zdziwiona swoim nagłym zaistnieniem. Nie było jej i proszę, nagle jest. Postanowiła jednak zastanowić się nad tym kiedy indziej. Teraz nie było na to czasu, bo Gaja, jak każda chyba matka, nie mogła znieść widoku panującego wokół bałaganu. Zakasała więc rękawy i wzięła się do roboty. Najpierw stworzyła Uranosa, czyli gwieździste niebo, które miało odtąd otaczać i chronić Matkę Ziemię. Potem Pontosa, rozległe morze, które otuliło ją falującą pierzyną. Teraz, gdy była ich trójka, Gai zrobiło się raźniej. Zawsze co trzy głowy to nie jedna. Nie będę czytała dalej, ponieważ do książki sami możecie zajrzeć, ale myślę, że ten fragment wyjaśnił troszkę, czym są mity. Wiecie już? Oczywiście są to opowieści o stworzeniu świata, o bogach, boginiach, ludziach i różnych stworzeniach. O tym, co działo się na Ziemi bardzo, bardzo dawno temu oraz o tym, jak powstała. Mity wyjaśniały rzeczy, których kiedyś ludzie nie rozumieli. A mitologia? Mitologia to po prostu zbiór mitów. Dlaczego mówimy o mitach właśnie na Cyprze? Bo podróżując znajdziecie tu wiele śladów z mitologii, a pewne historie wydarzyły się właśnie tu. Wróćmy więc na wyspę.
Tak jak widzicie, wokół mnie dużo skał. Taki właśnie jest Cypr. Wybrzeże jest często skaliste, są tu klify, urwiska, plaże też często kamienne, więc może nie jest to najlepsze miejsce do kąpieli, ale na pewno jest tu bardzo pięknie. Co więcej, takie ciekawe wybrzeże, bo chyba sami przyznacie, że gdy na nie się patrzy, jest bardzo ciekawe i piękne, zachęcało ludzi do tworzenia historii. Jednym z takich miejsc jest pewna skała. Według mitologii greckiej właśnie przy tej skale narodziła się, z morskiej piany wyłoniła pewna bogini. Bogini piękna, czyli Afrodyta. Popatrzcie.
Afrodyta, bogini miłości, niestety nie miała rodziców. Historia mówi, że wyłoniła się z piany. I to właśnie od jej imienia Cypr nazywany jest czasem wyspą Afrodyty. Jednym z najbardziej znanych miast na wyspie jest Pafos. Zobaczycie tutaj antyczne ruiny, pozostałości dawnych zabudowań, ale przede wszystkim wspaniałe mozaiki. W roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym drugim, czyli wcale nie tak dawno temu, pewien rolnik w czasie pracy odkrył je na swojej ziemi. Przedstawiają zarówno wizerunki bogów, zwierząt, roślin, jak i po prostu przepiękne kształty geometryczne. A co jest bardzo ciekawe, jedna z nich to na pewno bardzo dobrze Wam znany labirynt, w którym zamknięto Minotaura o głowie byka, którego ostatecznie pokonał Tezeusz. Wędrując po tych starożytnych ruinach, wyobrażam sobie, jak wspaniale musiało być tutaj tysiące lat temu. Ciekawe, czy mieszkańcy Cypru byli szczęśliwi. Popatrzcie, mieli tak piękne widoki, morze na wyciągnięcie ręki i słońce prawie przez cały rok. Na Cyprze zobaczycie wiele kóz i owiec. Może nawet uda Wam się trafić do wytwórni wspaniałego sera halloumi, który jest robiony właśnie z ich mleka. Jest przysmakiem na całej wyspie i na pewno spróbujecie go w każdej restauracji. Taki ser, co ciekawe, dla smaku posypuje się solą i miętą. Zanim się pożegnamy, chciałam Wam powiedzieć o jeszcze jednej bardzo ważnej rzeczy. Przypomniała mi się, gdy przeglądałam kartki od jednej z moich byłych uczennic. Emma od bardzo wielu lat wysyła mi pocztówki z wakacji.
Nie zdradzę, co jest na nich napisane, ponieważ kartki są do mnie. Ale bardzo ciekawe jest to, że w czasie jednych wakacji dostałam dwie kartki z Cypru. Nie jedną. Wiecie dlaczego? Ponieważ Cypr to wyspa, która podzielona jest na dwie części. Część północna jest częścią turecką. Południowa natomiast należy do Grecji i do Unii Europejskiej. Przyszedł czas pożegnania. Życzę Wam, abyście kiedyś pojechali na Cypr, który nazywany jest Wyspą Słońca, ponieważ słońce świeci tam ponad trzysta dni w roku. Hmm, wspaniale żyć przy takiej pogodzie. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.